Się włącza.
Tak, więc witajcie po problemach technicznych.
Tak, wszystko działa? Wszystko działa chyba.
Tak, problemy techniczne z...
Tu mi tu tylko połowę ekranu zasłonili. Czekaj, a.
Tak, więc ja tylko wam szybko przedstawię.
Okej, chyba działa.
Dosłownie przed kilkunastoma sekundami Olaf zabił Malphite'a, gdy Malphite wyszedł na gank na górną linię.
Aha, czyli Olaf przy pomocy Riven, tak? Riven.
Nie, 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 nie. Riven i Malphite'owi nie udało się przy pomocy Riven zgankować Olafa. Olaf zabił Malphite'a i sobie poszedł.
Aha. No, czyli pierwszy gank zdecydowanie mocno nieudany. Dobrze, więc bardzo szybko przyjrzyjmy się. W takim razie, jak wygląda sytuacja. Na górnej linii Krust jako Riven w pięknym playboyowym stroju. Przepraszamy jeszcze raz za problemy techniczne. Na środku Maku PWN też ma trzeci level jako Ziggs. Tutaj Malphite wrócił właśnie do dżungli. Ciągle ma pierwszy level, więc no tutaj Grzechus ma bardzo duże problemy. Faktycznie to on na pierwszym levelu próbował gankować?
Najwyraźniej coś w tym stylu. Albo gdzieś go tam przycepili, ale była już trzecia minuta, 20 sekund, więc to już.
Więc tutaj Malphite mocno został w tyle, zwłaszcza że Lee Sin ma już, nie no, Lee Sin ma także drugi poziom, więc jeszcze tak źle nie jest. Lee Sin właśnie zaczyna robić swoje wilki. Ma już trzeci poziom. Natomiast na dolnej linii Janna i Corki spokojnie naprzeciwko Ashe i Alistara. Tutaj nic strasznego się nie powinno wydarzyć. Corki 15 last hitów, Ashe 26, więc Damin bardzo mocno odskoczył od Sidiego, który no teraz mocno stoi z tyłu. Prawdopodobnie boją się umiejętności headbutt, czyli takiego odrzucenia Alistara, ale myślę, że mogliby spokojnie podejść trochę bliżej. Nie wiem, dlaczego Xidi nie próbuje last hitować. Tutaj nie szykuje się żaden gank, no ale widzicie, sytuacja wygląda tak, jak wygląda.
W tak zwanym międzyczasie Lee Sin oddał swój pierwszy niebieski Gragasowi, więc Gragas z niebieskim będzie mógł częściej ciskać beczułkami prosto w Ziggsa.
Owszem, Gragas czwarty level, no ale Ziggs już piąty. Gragas 17 last hitów, Ziggs 32, więc tutaj z kolei to drużyna No More Lies zdecydowanie lepiej radzi sobie z last hitowaniem. A tymczasem ja widzę, że wcale dobrze tego nie robi. A nie, dobrze, wszystko jest dobrze, dobrze, wszystko jest ok, wszystko jest ok. Była panika z mojej strony, już myślałem, że znowu mamy problemy, na szczęście nie. Tymczasem Malphite cofa się do bazy po zrobieniu swojego czerwonego, ma bardzo mało życia, a Lee Sin wchodzi na środek. Więc Malphite, czyli Grzechus, czyli jungler No More Lies z dużymi problemami na początku meczu. Natomiast drużyna Mankey Laugh radzi sobie na razie bezproblemowo. Lee Sin chyba się jednak wycofa. Tymczasem na dolnej linii Ashe i Alistar bardzo mocno podgryźli Xidiego 11 i Jarka, czyli Korkiego i Jannę. Tutaj Korki sobie chyba trochę nie radzi z tym duetem. Zresztą widzicie, jak ma mało zdrowia. W tym momencie 127. Nie wiem, czy nie powinien się wycofać, bo Damin tutaj może spróbować zanurkować. Przy pomocy Alistara to może im się udać. Alistar ma dużo życia.
Ale jednak drużyna Mankey Laugh się na to nie decyduje. Corki będzie się cofał. Janna zostanie sama pod wieżą. No i zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi. Być może cenna byłaby pomoc junglera, który w tym momencie chyba właśnie zmierza w tamtym kierunku. Tymczasem na górnej linii Riven bardzo mocno podgryza się z Olafem i widzieliście to.
Och! Oko za oko.
Umarli w tym samym momencie. Oczywiście to jest na korzyść drużyny Mankey Laugh, bo oni w tym momencie są jakby jedno zabójstwo do przodu, jest 2-1. No ale generalnie sytuacja bardzo taka wyrównana.
Tak, wyrównana co do joty. Ziggs cofnął się na zakupy ze środkowej linii i wraca teraz już z dwoma pierścieniami i dosłownie kilkoma last hitami przewagi nad Gragasem, ale Gragas zachodzi tu Malphite'a.
Gragas wchodzi Malphite'a, ma szósty level, Malphite dopiero trzeci, ale raczej nic złego tutaj się nie wydarzy.
Ale udało mu się obronić dużego upiora i zdobyć za niego doświadczenie i złoto, więc obronić, to jest jego dżungla.
Tak, znaczy raczej go ukraść niż obronić. Czy Malphite obroni? A, Malphite, okej. Myślałem, że mówisz o Gragasie.
Nie, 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 nie. Właśnie byłem pełen podziwu, że przy przeważających siłach wroga Malphite'owi udało się.
Tymczasem na dolnej linii, jak widzicie, Alistar się cofnął, cofnęła się także Ashe, wrócił Corki i razem z Janną trochę popchną tę linię. To się bardzo Corkiemu przyda, bo on ma dopiero 23 last hity, a Ashe już 50.
Tak, więc to jest dwukrotna przewaga.
Więc to jest ogromna przewaga. Jak widzicie, Ashe ma już dwa miecze do rana, a Corki dopiero jeden i jeszcze nie ma lepszych butów. Tymczasem na górze przez Riven zostaje ogłuszony Olaf, bo jest tutaj także Malphite, który spowolnił Olafa. Wchodzi, używa swojego E, zadaje mu trochę obrażeń, ale nie ma jeszcze swojego ulti i Olaf spokojnie może się wycofać, użyć mikstury leczenia i wrócić do last hitowania. Chociaż Malphite będzie się jeszcze na niego czaił. No, tutaj widzę, Grzechus jest chyba niezdecydowany. Tymczasem Ziggs wchodzi do dżungli i chyba trafi na Lee Sina, ale nie, bo Lee Sin robi tu czerwone, a Ziggs idzie na dół, żeby pomóc Corkiemu i Jannie, ale tutaj, jak widzicie, jest Alistar, który go zauważył, bo ma tutaj swój totem widzenia, więc Ziggs wchodzi na gank, ale jest tam Alistar, no i nic z tego nie wyjdzie.
Ale tu jest czujka. Aż udało się przesmyknąć pomiędzy polem minowym Ziggsa. A Riven weszła bardzo agresywnie postawić czujkę przy niebieskim Monkey Love.
Tak, dokładnie w tym miejscu. Teraz widzę, że drużyna Mankey Laugh tutaj pinguje sobie Ziggsa, chyba chcą go gonić, ale jednak się wycofają. Tymczasem na dole cały czas trwa akcja, bo jak widzicie, strzała Ashe przefrunęła prosto obok Janny i Corkiego. Corki bardzo mądrze użył swojej Walkirii, która pozwoliła mu odskoczyć. Gdyby tam weszła ta strzała, prawdopodobnie poszedłby headbutt od Alistara, który podrzuciłby Corkiego w stronę Ashe i pozwolił jej wykończyć go bez najmniejszych problemów. No ale tak się nie stało.
Tak, tak się nie stało, ale póki co przewaga Ashe nad Corkim jest druzgocąca, powiedzmy, jeśli chodzi o last hity.
Tak, 64 last hity do 36.
Ale Ziggsowi idzie. Nie, Ziggs się zrównał z Gragasem, jeśli o to chodzi, więc na środku sytuacja jest jak najbardziej wyrównana. Na górze Olaf zdobył lekką przewagę nad Riven.
Tymczasem na górze? Więc jeśli chodzi o last hity, to lekka przewaga drużyny Mankey Laugh. No i tak samo wygląda to w przypadku złota, bo jak widzicie, 10 600 złota na ich koncie, a na koncie No More Lies 9300.
Szybka matematyka to oznacza 1400 zł różnicy.
No a teraz sytuacja już się trochę zmieniła, to wiesz, wszystko jest bardzo płynne. Tymczasem na środku wygląda na to, że Lee Sin będzie chyba wchodził na swój pierwszy gank. Ale jest tutaj także Malphite. Postawił swój totem, więc oni już widzą tego Lee Sina i zaczynają go atakować. Trochę nie rozumiem, dlaczego w dżungli Grzechus użył swojego E.
Bo dzięki temu zwiększa mu się pancerz, a z tego są przeliczniki do następnych obrażeń. Tak mi się przynajmniej pamiętam z moich dziecięcych dni grania Malphite'em.
Okej, w porządku. Myślę, że raczej powinien użyć W, ale dobrze, nie będę się tutaj kłócił i Gragas stara się ukraść to blue. Na razie udało się Malphite'a i Ziggsa od niego skutecznie odgonić. Oni muszą trochę jeszcze tego golema męczyć, ale jak widzicie, nie trwało to zbyt długo. Maku PWN nie ma many, ale dzięki temu blue nie musi się cofać do bazy, spokojnie może wrócić na środkową linię. Malphite w swojej dżungli, Lee Sin w swojej dżungli. Na górze Riven i Olaf nieustannie się podgryzają, oboje mają około połowy życia, chociaż w tym momencie Riven mocno podgryziona, ale dzięki swoim odskokom wycofuje się spokojnie pod wieżę. Tam używa mikstury leczenia i raczej nic jej się w tym momencie nie stanie. Będzie się wycofywać do bazy. Olaf pewnie wykorzysta ten czas, żeby trochę podgryźć tę wieżę, ale raczej ma jeszcze zbyt niski poziom, żeby ją zupełnie zniszczyć, ale to zobaczymy za chwilę. Zresztą idzie już tam chyba Malphite. Tak, Malphite idzie bronić tej wieży i być może zasadzić się na Olafa, więc za chwilę na siebie powinni wpaść.
Tymczasem na dole przewaga Ashe nad Korkiem wynosi już 40 last hitów i No More Lies na swojej dolnej linii są cały czas zepchnięci pod swoją wieżę, praktycznie nie wychodzą spod niej.
Tymczasem na górnej linii Grzechus cały czas radzi sobie mocno średnio. Trochę nie daje sobie rady z tym czerwonym. To pozwoliło Adamido zniszczyć jego małe golemy. Grzechus chyba nawet o tym nie wiedział. Nie ma tutaj totemów widzenia, więc nie sądzę, żeby zdawał sobie z tego sprawę. Spokojnie robi sobie swojego czerwonego, a Olaf spokojnie zabrał mu golemy, tak jak mówiłem, i wycofał się do bazy, gdzie kupił drugie ostrze do rana i zainwestował także w pas giganta, który daje mu więcej zdrowia. Więc przerzucimy się w takim razie może na dolną linię, o której przed chwilą mówiłeś.
Tak, tam non-stop Korki musi się po prostu kryć przed kolejnymi wolejami wypuszczonymi przez Ashe. I sytuacja nie jest dla niego zbyt różowa.
Na razie jestem trochę zdziwiony, bo sytuacja wydaje się mocno jednostronna. Mimo tego, że nie widać tak tego po zabójstwach, to jednak Mankey Laugh wydaje się mieć naprawdę sporą przewagę.
Tak, powoli, powoli, bo powoli, ale nie pozwalają tutaj No More Lies póki co na zbyt wiele ekstrawagancji, ale
No i No More Lies chce zacząć robić smoka, bo zdaje sobie sprawę, że jest trochę z tyłu. No, ale Mankey Laugh ma tutaj wszędzie totemy widzenia. Oni doskonale sobie zdają sprawę, że tu jest Malphite, że tu jest Janna, puszczają zresztą pingi w te okolice, jak widzicie.
Gragas na razie idzie do góry, bo jest tam także Lee Sin i wygląda na to, że oni będą czaić się na tę zapuszczoną Riven.
Riven co prawda ma czujkę w rzece, więc zauważy Gragasa, ale nie, Gragas.
Więc Olaf zaczął ją atakować, ale nie, ona się jednak spokojnie wycofa.
Spójrz na Gragasa, Gragas bardzo sprytnie przeskoczył przez mur, żeby ominąć ewentualne czujki, wyczuwając, że jest tu.
Gragas. No i idzie na to Riven, idzie na to Riven, no ale też chcę spojrzeć na dolną linię, bo tutaj akcja dzieje się cały czas. Tutaj z kolei próbuje wchodzić jungler drużyny No More Lies. Starł się teraz z Alistarem, dostał z byka i został odrzucony.
Wchodzi Gragas na górną linię,
Dobrze, w takim razie rzućmy okiem na górną linię, bo tutaj wchodzi właśnie Gragas, ale Riven ma tyle swoich odskoków, że w zasadzie nic jej się nie stało.
ale jednak. Tak, to.
Lee Sin tymczasem wycofał się do swojej dżungli. Więc jak widać, gracze też są odrobinę zdezorientowani, jeśli akcja dzieje się w tylu miejscach naraz.
Tak. Ale Ziggs z Malphite'em bardzo agresywnie, nie ma tutaj czujek Mankey Laugh, więc Alistar i Ashe są w dużych tarapatach.
No, ale Ashe używa swojej strzały, żeby ogłuszyć Ziggsa. Tutaj Alistar odrzuca go swoim headbuttem. To nie był dobry pomysł, bo dzięki temu Ashe zupełnie nie mogła uciec i przy pomocy jeszcze Malphite'a i reszty kolegów zginęła. Więc 2-2 w tym meczu. Myślę, że ten headbutt od Alistara to nie był najlepszy pomysł.
To nie był najlepszy pomysł, ale przede wszystkim No More Lies wybrało idealny moment, kiedy nie było czujek Mankey Laugh w tej części dżungli, więc przeszli po prostu niezauważeni.
Tak.
Teraz jeszcze.
Więc wydaje się, że teraz jest dla nich idealny moment, żeby zrobić tego smoka, którego chcieli zrobić przed chwilą, ale chyba jednak nie. Xidi 11 i Jarek cofają się do bazy. Ziggs i Malphite kręcą się po dżungli. Ziggs wraca na swoją linię do Gragasa, który tutaj podgryza trochę jego wieżę. No i last hituje sobie spokojnie. Maku PWN 99 last hitów, Gragas 106. Gragas, czyli Tartaro Wind. Troszkę go Tartaro prześcignął, ale to nie jest wielka różnica. Ziggs już ma 100 na swoim koncie równe. Tymczasem na górnej linii Krust cały czas ściera się z Adamido.
Tak, i Adamido zdobył tutaj już prawie że 30 last hitów przewagi nad Riven i to też widać różnicę w przedmiotach.
Na razie Olaf, czyli Adamido, biegnie gdzieś w dół. Doskonale zdaje sobie o tym sprawę No More Lies, który wysyła tutaj pingi. Idzie Riven z górnej linii. Malphite w dżungli też zmierza w tym kierunku, ale Ziggs cofa się do bazy.
Olaf nie pozwoli mu się tak łatwo cofnąć i to właśnie Mankey Laugh będą próbowali zrobić smoka.
Tak jest. Olaf po to cofał się z górnej linii, żeby dojść tutaj.
Tutaj jest czujka No More Lies, więc oni wiedzą, co się dzieje, ale czy zdążą zareagować?
Tak, już wchodzą. Wchodzi Ziggs, rzuca swoją bombą, doskakuje do niego Alistar. Tym razem ten headbutt bardzo dobry, chociaż chyba Ziggsowi uda się uciec. Na razie zginął Ziggs właśnie, goniony przez Olafa.
Nie, nie, nie. I No More Lies udało się kosztem Ziggsa ukraść smoka.
A więc No More Lies ukradło smoka i jeszcze doścignęło Olafa w którymś miejscu. Więc sytuacja na 1-1, ale myślę, że teraz powinni się wycofać, bo piękna strzała Ashe. Riven cudem udaje się uciec, ale czy uda się uciec Malphite'owi i Corkiemu? Swoją bombę wrzucił tam Gragas.
Tak, ledwo, ledwo, ale udało się.
Ledwo, ledwo.
Jeden za jeden i smok. No to się opłacało.
To się opłacało, ale wydaje mi się, że za długo zostali pod smokiem.
No More Lies. Niewiele brakowało, a mogło się to skończyć znacznie źle.
Mogło się skończyć bardzo źle, tam Riven miała minimalne ilości życia.
Więc jak widzicie.
Paweł wskazał coś na ekranie i to mnie wybiło z rytmu.
Tak, ale nie wiem, co Paweł chciał mi wskazać na ekranie. Ja obserwuję dolną linię, gdzie właśnie za chwilę po raz drugi zginie Damin z rąk Sidiego 11. Jednak mniej last hitów nie przeszkadza Korkiemu w tym, żeby spokojnie walczyć z Ashe.
I różnica w złocie zmniejszyła się tylko do 400 punktów.
Owszem, ale mimo, jak widzicie, przewagi jednego zabójstwa, cały czas różnica w złocie przewaga w złocie na korzyść Mankey Laugh. No tutaj tak Korki 80 last hitów, Ashe 126, więc to jest ogromna różnica. I tego tak łatwo nie będzie zniwelować, nawet mimo smoka na koncie i jednego więcej zabójstwa na tymże koncie.
Owszem.
No ale sytuacja się trochę wyrównała. Na początku wyglądało to słabo, ale jak widać, Malphite na szóstym levelu już radzi sobie w dżungli dużo lepiej. Ziggs dostał kolejne blue. Gragas też dostał blue od swojego junglera. I to raczej Lee Sin w tym momencie wydaje się trochę mniej użytecznym junglerem od Malphite'a.
Tak, ale zobaczmy, bo teraz wszedł z linii prosto w krzaki i Riven nie do końca zdaje sobie sprawę, że on tutaj jest.
Tak, nie ma tutaj żadnych totemów.
Więc pytanie, czy Olaf podpuści ją trochę bliżej, żeby Lee Sin mógł wykorzystać.
Na razie się na to nie zanosi. Jak widzisz, Olaf przepycha potworki bez litości. Być może plan jest jakiś inny.
Tak, korzystając z chwili spokoju, Corki wrócił po zakupy i wraca z Big Fucking Sword i Vampiric Scepter, co znaczy, że raczej niż Infinity Edge po prostu zrobi Bloodthirstera.
Ale na razie mamy ogromny problem. Grzechus ma jakieś problemy z siecią. Grzechus, czyli Malphite. Rozłączył się. No More Lies w czwórkę. Czy dadzą sobie radę, czy Grzechus wróci szybko? Mamy nadzieję, że tak. Za chwilę się przekonamy. Tymczasem na górnej linii Riven cały czas pod swoją wieżą. Tam zmierza Ziggs, żeby jej pomóc. Oni chyba sobie już zdają sprawę z tego Lee Sina. A może jednak nie? No, bo Ziggs z powrotem wrócił na środkową linię. Więc
Ale Riven jest cały czas pod swoją wieżą i jest dosyć bezpieczny.
tak, Riven ma też mnóstwo odskoków, więc nie sądzę, żeby coś miało jej się stać, chociaż Lee Sin pewnie zaraz na nią skoczy. Obserwuję cały czas tę sytuację. Olaf z jednej strony, Lee Sin z drugiej. Nie, Lee Sin robi pompki w krzakach.
Tak, więc Lee Sin trochę traci czasu i zabiera doświadczenie Olafowi.
Tak, trochę tak. Troszkę tak.
Nie jest to najlepsze rozwiązanie. Tak, chyba się ostatecznie wycofuje.
No teraz się wycofuje chyba. Tak. Tymczasem na dolnej linii tam wszedł Ziggs.
Ale wszedł prosto na czujki Monkey Love, więc.
Tak, i drużyna Mankey Laugh posłała sobie ostrzeżenie o tym, że Ziggs znajduje się w krzakach. Alistar i Ashe bardzo mądrze się wycofali.
A Gragas teraz idzie z dolnej linii, aby przeciąć drogę.
Tak, Gragas teraz idzie na Ziggsa i poszła strzała Ashe prosto w Ziggsa. Zobaczymy, czy Gragasowi uda się tego Ziggsa zabić. Doskoczył do niego i tak, uuu.
Och!
To było bolesne dla Ziggsa.
To było bolesne i to było
Doskonała dwójkowa akcja.
doskonała strzała, doskonałe synchronizowanie akcji.
Świetna akcja ze strony Mankey Laugh.
Tak.
Naprawdę, jeśli zrobimy jakieś, a mam nadzieję, że zrobimy podsumowanie najlepszych akcji meczu, to to była absolutnie dekoncentracja.
Tak, co prawda wyglądało to tak, jakby Ziggs wybuchnął na własnym ładunku wybuchowym, ale to
No tak, ale to raczej było zatrucie. Tymczasem padła fioletowa wieża na środku. Gragas wykorzystał czas, kiedy Ziggsa tu nie było i w spokoju sobie ją przepchnął i teraz kradnie nieobecnemu Malphite'owi upiory z dżungli. Mankey Laugh nie zdaje sobie sprawy, że Malphite'a nie ma w grze.
jeszcze, ale podejrzewam, że
Jeszcze, tak, bo dowiedzą się o tym dopiero za chwilę. No ale Malphite'a niestety cały czas nie ma, więc no cóż, ta gra będzie mocno jednostronna. Na szczęście gramy systemem best of three, więc jedna porażka na koncie No More Lies jeszcze niczego nie przekreśla.
tak. Poza tym, no, jeszcze nie wiemy, jak długo nie będzie Malphite'a, być może jeszcze.
No ale patrz na górną linię, bo tutaj Gragas znów wchodzi, doskakuje do Riven, będzie tankował wieżę, popchnął ją w swoją stronę, podpalił ją, rzucił się za nią Olaf, teraz to Olaf tankuje wieżę, no i to będzie martwa Riven, tutaj już nic się nie może wydarzyć, to jest kolejne zabójstwo na koncie Tartaro Wind, który gra Gragasem w stroju tutaj przystojniaka. 151 last hitów na koncie, dwa zabójstwa, 155 last hitów nawet. Świetnie sobie radzi Tartaro Wind jako Gragas. Ziggs wchodzi na górną linię, żeby oczyścić tutaj te stworki i tutaj tę wieżę górną obronić. No ale 5 do 4 na korzyść Mankey Laugh i już 2000 złota przewagi. A na dolnej linii?
Na dole linii cisza, spokój i podgryzanie Corkiego. Lee Sin czai się w krzakach. Tutaj nie było czujek No More Lies, więc oni nie do końca zdają sobie sprawę, że tam jest właśnie Lee Sin. Zobaczymy, czy to znowu czy to zostanie wykorzystane lepiej niż na górze.
No to już jest ten moment w grze, kiedy Alistar spokojnie może rzucić się pod wieżę przeciwnika. Lee Sin także. I chyba to właśnie zamierza zrobić. Tak, wchodzi Alistar, jest strzała Ashe, jest Lee Sin. Co prawda Janna uleczyła tutaj Corkiego i to pozwoli im spokojnie uciec.
O, nie mów jeszcze hop, bo tutaj jest.
Lee Sin rzuca się pod kolejną wieżę, odpycha, tak.
Ashe slashowała do przodu i jeszcze. Tak, już Janna ucieknie, ale to była bardzo dobra, agresywna akcja, więc kolejna wieża popchnięta na korzyść Monkey.
Tak. Wchodzi tam jeszcze Ziggs razem z Janną, ale raczej nie dogoni ani Ashe, ani Lee Sina, ani Alistara.
Jeszcze wchodzi Gragas, więc to może bardzo się źle skończyć dla No More Lies.
Tak, więc to może się bardzo źle skończyć dla No More Lies. Tam Lee Sin bardzo mądrze wyprzedził Corkiego i kopnął go prosto na ścianę, prosto w krzaki, gdzie mogli go zniszczyć przeciwnicy. Tutaj Janna dostała bardzo mocno od butelki.
Tak, i właśnie spójrzcie, ile obrażeń zadaje Gragas swoim ulti. To po prostu było jego ulti. Przeliczniki AP Gragasa są 1 do 1 na ulti, więc każdy punkt, jaki zainwestujesz, zwraca się po prostu w obrażeniach, jakie zadajesz przeciwnikowi. Potwór.
Tymczasem jest już smok, ale Mankey Laugh chyba zacznie go robić, bo widzę, że Alistar stawia czujki. Nie, jednak się cofa do bazy, Lee Sin także. Więc Mankey Laugh nie zdecyduje się na wzięcie tego smoka. Oni cały czas nie zdają sobie sprawy, że Malphite'a nie ma z nami. Gdyby to wiedzieli, pewnie raczej by się zdecydowali na zaatakowanie tego smoka.
No ale niestety
No nic, Malphite niestety cały czas tutaj.
taka jest natura sieciowych turniejów. Niestety nie mamy możliwości spauzowania gry, żeby sprawdzić, co się dzieje.
Być może w przyszłości, więc no cóż, my No More Lies muszą dać z siebie wszystko przy osłabionym składzie. Pamiętając, że no, jeśli ta gra im nie pójdzie, to jeszcze mają jedną szansę i potem ewentualnie drugą.
No bez Malphite'a raczej nie przewiduję im sukcesu, niestety. Oni tutaj nie mają żadnej postaci, która by mogła cokolwiek przytankować. W tym momencie No More Lies zasadza się na smoka, ale Mankey Laugh doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Jak widzicie, Olaf już w krzakach, wychodzi teraz z nich. No More Lies zaczynają swoje blue. Troszkę im odbiegło.
Gragas się na nie czai i odpycha.
Tak, Gragas je odpycha i to raczej Mankey Laugh zbierze to blue. Tak, No More Lies wygląda na mocno, mocno wycofane. Tutaj widzę, że na czacie Olaf pyta, co się dzieje.
Tak więc już w tym momencie Mankey Laugh zdało sobie sprawę, że nie ma Malphite'a, co nie przeszkadza im w zajęciu smoka.
Tak. Smok dla Mankey Laugh. No cóż, no bez Malphite'a to będzie bardzo jednostronny mecz. Szkoda, ogromna szkoda. Na szczęście gramy systemem best of three, więc.
Czy będzie można to nadrobić? No ale to wszyscy się z tym liczą niestety, grając po sieci w League of Legends, że tak właśnie może się zdarzyć.
Tak, no takie sytuacje się zdarzają.
Nie jest to najlepsze, ale.
No ale sytuacja troszeczkę, no cóż, nie chcę mówić bezsensowna dla No More Lies, ale taka jest troszkę prawda.
No to zobaczymy jeszcze. O, dosłownie w tym momencie.
O! Grzechus na szczęście wreszcie wrócił.
To nadal oznacza, że jest kilka poziomów z tyłu.
No nawet całkiem sporo, bo on ma siódmy poziom w tym momencie, a Lee Sin ma już poziom 10.
Na szczęście miał kupione serce ze złota, przedmiot, który generuje złoto co te powie, żebym nie skłamał, co 10 sekund, więc cały ten czas, kiedy Malphite'a nie było, dodatkowe złoto tak czy siak mu się generowało, więc nie jest aż tak z tyłu, jak mógłby być.
Więc na razie do tej pory ten mecz był bardzo spokojny. Głównie dlatego, że nie było Malphite'a, a No More Lies po prostu wycofywało się na z góry
Tymczasem widzę, że na górnej linii chyba Riven ma jakieś problemy z siecią,
okopowane pozycje. Owszem.
więc źle się dzieje w państwie polskim z infrastrukturą sieciową. Tak.
Tak jest. Tym razem to Riven ma problemy z siecią. No cóż, no <laughs> nie jest to dobry mecz.
Niestety nie było jeszcze takiego meczu w naszym turnieju, żeby było tyle disconnectów, więc tym gorzej, że jest to w półfinale.
Owszem. Mankey Laugh zdało sobie sprawę z tego, że Riven jest rozłączona. Olaf zachował się bardzo ładnie, bo widział, że Riven się nie ruszy na swojej linii i nie zabił jej.
Proszę.
Tylko zapytał: Riven? Więc wielki plus dla Adamido, który nie chciał wykorzystać losowego przypadku przeciwnej drużyny. No więc górna linia musiała zostać przepchnięta. Mankey Laugh w tym momencie spokojnie zmierza na czerwonego przeciwnika.
No ale Grzechus ma siódmy poziom, Riven nie ma. No More Lies niestety z ogromnymi problemami. W czwórkę raczej tego meczu nie będą w stanie wygrać, niestety. Cóż, no tak to niestety wygląda w turniejach sieciowych, tak jak mówi Konrad, ale strasznie przykro.
Strasznie przykro, ale pamiętajmy, że jeszcze mamy tutaj no, No More Lies ma jeszcze szansę na zwycięstwo w drugim meczu. Jeżeli zremisują z Mankey Laugh, to potem będą mogli rozegrać jeszcze trzeci mecz i wygrać.
No jestem ciekaw, czy znowu wybiorą Malphite.
Zobaczymy. Więc losy tego meczu są raczej już przesądzone, ale zobaczymy.
Początkowo troszkę tam nie szło. Tak, raczej tak.
No, No More Lies nie poddaje się jeszcze, więc być może awaria Riven nie jest aż tak poważna jak Malphite'a.
No No More Lies się nie poddaje, ale jak widzisz, przez te wszystkie awarie przewaga w złocie na korzyść drużyny Mankey Laugh wyniosła już 7000.
7000.
No i tutaj wchodzi Lee Sin razem z Alistarem, atakują Jannę. Janna została odepchnięta. Strzała Ashe minęła wszystkich, no ale Janna.
Przelatuje. Ale to póki co Lee Sin zginął za Janem, więc ta wymiana była na korzyść mimo wszystko No More Lies, bo support za junglera to
Tak. Tak. No ale tak, no mimo wszystko No More Lies nadal są tylko w trójkę, a Mankey Laugh mają przewagę jednej osoby, więc spokojnie mogli przepchnąć środkową wieżę, mimo tego, że tutaj jakby ten teamfight poszedł na remis.
nie
No nie pomaga też sytuacja, że Grzechus, czyli Malphite, jest dopiero na ósmym poziomie przez to, że się rozłączył.
Zdecydowanie. No, Adamido Olaf ma 15 poziom, więc różnica z 7 poziomów sprawia, że Malphite jest praktycznie bezużyteczny.
Owszem. No zwłaszcza, że jest tankiem, a tank bez dużej ilości życia w stosunku do swoich przeciwników jest najzwyczajniej w świecie bezużyteczny.
Pancerze i innych tego.
Widziałem, że Mankey Laugh pingowało sobie Barona, ale jednak postanowili się stąd wycofać.
To też nie jest dobra sytuacja dla Mankey Laugh, bo wygrana z przeciwnikiem, który nie gra w pełnym składzie, to zawsze jest tak.
No to nie jest żadna zabawa.
Więc są sytuacje, że można wygrać mecz League of Legends 4 przeciwko 5, ale nie są one aż tak często.
Ale nie przy tak wyrównanym meczu. Gdyby Grzechusa odłączyło trochę później to i na trochę krócej, to raczej sytuacja wyglądałaby inaczej.
Owszem.
No i gdyby nie rozłączyło Riven tuż po tym, jak on wrócił, wtedy sytuacja wyglądałaby na pewno jeszcze inaczej. W tym momencie tak naprawdę nie ze swojej winy No More Lies straciło dwie wieże. Straci pewnie także Barona. Nie do końca są w stanie w tym momencie cokolwiek zrobić. Jeśli chodzi o last hity, no to przez te wszystkie problemy Corki ma ich tylko 178, Ashe 250. Zresztą Corki tutaj za chwilkę zginie, jak widzicie. Pomaga mu jeszcze Janna. Ale to Janna zginie, bo dostała strzałą Ashe i wykańcza ją Gragas, który ma już 3 zabójstwa na koncie.
Tak więc powolne, powolne, nieubłagane. Po prostu No More Lies nie mają za bardzo czym odpowiedzieć Mankey Laugh na zaistniałą sytuację.
No nie zdziwiłbym się, gdyby No More Lies w pewnym momencie postanowiło się jednak poddać i spróbować szczęścia w następnym meczu.
Spróbować szczęścia w następnym meczu.
No cóż, to trochę szczęście w nieszczęściu, że taka sytuacja zdarzyła się dopiero w półfinale, kiedy gramy systemem.
Ale Ziggs próbuje ukraść Barona, nie, sekundę za późno.
Tak, niestety mu się nie udało. Także trochę szczęście w nieszczęściu, bo gdyby to była gra do jednego zwycięstwa, no to bardzo byśmy współczuli No More Lies. Teraz też nie współczujemy, bo oczywiście nie jest to dobra sytuacja. Tutaj nie mają szans na pokazanie tego, co potrafią najlepiej. Grają w osłabieniu, nie ze swojej winy. No ale mają jeszcze szansę. Jeszcze będzie jeden mecz co najmniej. Mam nadzieję, że pokażą to, co mają najlepsze i że wtedy już wygra na 100% lepszy, a nie ten, kto ma mniej problemów, nie umniejszając oczywiście nic Mankey Laugh.
Lepszy internet.
Już prawie 10 tysięcy złota przewagi na koncie Mankey Laugh. Olaf śmieje się pod smokiem. Czy smok się za chwilę pojawi? Tak, smok się pojawił. Bardzo dobry timing ze strony Mankey Laugh, podpowiada Paweł. Spoza kadru, spoza mikrofonu. No i Mankey Laugh z Baronem i Smokiem mają już ponad 10 tysięcy złota przewagi, prawie 11. Będą teraz chcieli przepchnąć linię na dole. Idzie strzała Ashe, trafiła prosto w Corkiego, swoją drogą trafiła w niego, nie wiem, czy widzieliście, podczas tego, kiedy był na Walkirii i nadal się tam ruszał trochę, no ale Corki musiał zginąć, trafił go jeszcze swoim ulti Gragas. Tymczasem wraca Riven. Tymczasem wraca Riven i zobaczymy, no cóż, chyba No More Lies nie ma już szansy na powrót w tym meczu. Zresztą jak widzicie, oni stoją w bazie, nic nie robią, nawet nie próbują z niej wychodzić.
Tak. Nie, bo właśnie się poddali.
Właśnie się poddali. Wróciła Riven, stwierdzili, że się poddadzą. 1-0 na koncie Mankey Laugh, ale to był no nie najlepszy mecz.
Więc niestety takie sytuacje się zdarzają i zostały uwzględnione w regulaminie, więc po prostu teraz gra numer 2.
Wracamy więc do studia, ale gdzieś mi uciekł XSplit i nie mogę się wrócić do studia. Czekaj, zaraz pokażę nasze twarze, Konradzie. Oto i my. Oj, ale bo nie.
Tak, więc
O, jesteśmy. Smutni.
ja tak, smutnie, więc ja już zapraszam graczy do następnego meczu.
Paweł coś tu miesza.
Nie no, XSplit ci wrócił, wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza, Pawle.
To czemu krzyczysz, że nie działa?
No bo trochę nie działało przez chwilę.
Wyłączcie local recording, towarzysze.